Owoce tej mszy świętej ofiaruję za zmarłą Janinę Grzymską w dwudziestą rocznicę śmierci.
Przeszkadzam? Tylko nie mnie.
No, się rodzina trochę zebrała. Pomału. Wszyscy będą w kamerce. Msza się skończyła. Ogłoszenie było, a potem to będę kręcił i ponazywamy wszystkich, żeby w pamięci no mam całą rodzinę.
Ale w Koninie jest w ogóle?
Jeszcze potem... On jest, Maria jest z tego co rozumiem w Kanadzie.
W drodze, Kuba też przyjedzie.
No. I się patrzy, i się patrzy.
Dobra, jeszcze przed kościołem, panoramka.
Nie zmieniają się. A tam jeszcze jakaś rodzinka, tak?
Taką kurtkę bym nie ubierał.
No tak.
Ale na dwie ręce jedziecie.
No, w takim gronie się dawno nie spotkaliśmy.
A teraz Czaszko, Czaszkowska teraz napisała. Takie wspomnienia artystki świetne.
Gdzie blondynki?
Mi się bardzo podobało. Ty, ja mam
Tu trochę młodzieży. Proszę. Tu trochę młodzieży. O!
Ja mówię, chciałabym było robić dwadzieścia lat temu.
To jest Kuba, to jest Michał. Znajdziemy, wiesz? To jest panna Basia, naj, najstarsza z wnuczek.
Tu jest Basia, o.
Barbara jest, ma piękne oczy, Basia, pokaż. Do, do Kanady.
Cholera, nie zabrałem papierosa.
Ja masz, jak chcesz, to ja jeszcze parę mam.
Jakie palisz?
Marlboro takie. Jeszcze do końca, o. Żona Piotrka i Piotrek.
<laughs> Ze światłem razem, że tak powiem, a nie pod.
Całkiem, całkiem rozsądnie.
No. Hej, z bananem, młody człowieku. <laughs> Jeszcze trochę filmu przy drugim daniu. Jedzonko przyszło. I rodzinkę trzeba mieć. Całą. Drugi stół.
Ja bym mogła jakąś suróweczkę dać. Dobra? Jadłeś się już? A mięsko chcesz jakie takie mięsko?
Szymo, Szymonek, tobie co nalać?
To jest dobrego soczku, nie?
<laughs> Ej, trochę innych jeszcze.
Ziemniaczka, tak?
Tu i tak równo z młotem, a nie tam na dół. Chwilka.
Kubuś? Szymonek?
Moje kochane śliczne, co będzie chciało winko? Nie ma ciocia. Ciocia babcia nie ma ciocia. Cukierku nikogo,
Ale Marysia, to nie, nie ma, ja mam, bo ja porobiłem kopię, możesz mu wysłać. Bo jedną dałem Nejcowi, ja mam te papiery i możesz Bronkowi wysłać, jak chce się zorientować.
Przeważnie w górę.
Myszko.
Jeżeli to było jego.
Mnie przestraszył. Sam, samą kamerę dałem, mnie przestraszył. Tak. Specjalista od filmowania, go prosiłem, żeby zrobił parę zdjęć, a potem wreszcie...
No Sławkowi trzeba, bo przecież on no.
Nie, ja w ogóle muszę, wiesz co zrobić, wreszcie usiąść, bo mamy odcierał zdjęcia z, z usiąść tak, wiesz, zmontować, żeby zrobić godzinkę z tych wszystkich lat i wreszcie będzie cała rodzina.
To nie, wiesz, nie, na, nie może na...
Bierze do Ameryki Południowej, kurde, i weźmie kamerę i tam jakiś film zrobimy, cholera.
Chętnie.
Za dwa lata, ty się zastanów, Kuba.
Sławek, my mamy
Żona cię puści na osiem tygodni?
My mamy piękne filmy z Meksyku.
Ty, faktycznie.
No podaj mu to wiaderko.
Gabrysia, na razie nie
Trzy nie działają. Taka, co mi tata kupiłeś? Tu, tu.
Jaja są tam takie, że no. Basia do zdjęcia poszła. Serwetkę muszę schować. Bardzo.
A matka mówi, jak widzisz, to takie wiesz, białe mięso A co to jest?
Za zdjęcia.
A to był na mnie bubu, a on mówi, bubu. Dzień wcześniej nam sztuki robił, a następnego dnia w garnku był. Matka to zjadła kawałek i mogła.
Ja nie zapomnę, jak wtedy ciotka chciała koniecznie, to ją odwiozłem właśnie do tego Oświęcimia, tam jeszcze jakoś tam, nie wiem, u nas spała chyba czy coś. I wracaliśmy my stamtąd, a to kawał drogi, no to jeszcze lato było. Ja mówię, a jeszcze był Peweks wtedy, nie? To były czasy, widziałem jakieś butelki, nie? No bo ona bez winka nie mogła sobie żyć. I